Policja zaprasza do wyjaśnień. Głośne protesty po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego powoli cichną, ale niektórzy teraz będą po raz kolejny musieli stanąć oko w oko z policją. Ruszyły przesłuchania uczestników manifestacji.
Moje obawy wiążą się głównie z tym, jaki przesłuchania i inne represje będą miały efekt, jeśli chodzi o ludzi. Czy ludzie się przestraszą, czy będzie działał ten efekt mrożący, bo to w sumie taki jest cel. Spisać nas, przesłuchiwać.
Przesłuchanie Agaty Otrębskiej trwało wczoraj krótko. Odmówiła składania wyjaśnień i jej sprawa trafi do sądu. Dzisiaj było tak samo.
Jeżeli w twoim kraju powstaje dyktatura, to opór jest twoim obowiązkiem i ja się tak poczułem w tym momencie, więc nie żałuję każdego razu, kiedy wyszedłem, nie żałuję każdego razu, którym postanowiłem pokazać swój sprzeciw i mogę to powiedzieć, że to nie jest mój ostatni raz, więc mam nadzieję, że się nie pojawię tutaj więcej, ale jeżeli się będę musiał, to, to rozumiem, to znaczy nie rozumiem oczywiście, ale będę, będę przyjmę to z pokorą.
Przesłuchiwanych wspierają nie tylko osoby stojące na ulicy, są przede wszystkim prawnicy.
Podstawy, które podane zostały jako podstawy wykroczenia, są wątpliwe. Tak? Tutaj nie chciałbym wchodzić w szczegóły, natomiast zakazywanie zgromadzeń na takiej podstawie, jak, jak wydaje się, że władzom publicznym, że ona jest dozwolona, ja uważam, że no jest co najmniej, co najmniej wątpliwa. Zresztą podobne stanowisko zajmuje również Rzecznik Praw Obywatelskich.
Na razie to tylko osoby, które protestowały przed archikatedrą prawie miesiąc temu.
Policjanci z komisariatu pierwszego prowadzą czynności w sprawie wykroczeń, które zostały popełnione podczas wydarzeń z dwudziestego trzeciego października. Chodzi o udział w nielegalnym zgromadzeniu. Czynności w sprawie o wykroczenie prowadzone są wobec osób, które odmówiły przyjęcia mandatu karnego, um, sugerując tym samym, że um, chcą dochodzić swoich, swoich praw przed sądem.
Najprawdopodobniej takie przesłuchania będą się odbywały teraz regularnie, tylko po poniedziałkowej manifestacji na rynku wezwania może dostać ponad sto osób.